I godzina 11:47. I jesteśmy na wysokości szpitala, a obecnie sanatorium. Mamy ostatnie miejsce pracy. Zaczynała w sanatorium w 1962 roku na zakładzie, przy zakładzie, a potem szpital zamienił się miejscami z sanatorium i kończyła pracę już tu na Starym Osiedlu, w nowej siedzibie sanatorium, która do dzisiaj dalej istnieje. No cieplutko jest. Można było jednego odzienia śmiało nie brać, no ale w domu to nie wiadomo, czy wiaterek jest, czy co.
Ale ciepło.
Także wygrzejemy się. Niewykluczone, że za chwilę ściągnę mam jedną kurtkę wierzchnią, ale najważniejsze, żeby troszeczkę poruszać się. No i broń Boże nie ochłodzić, bo dzisiaj robimy kąpiel i przepierkę. Także ja chyba dzisiaj na spacer nie wyjdę, ale jeszcze zobaczymy. Jeszcze zobaczymy. No i zaraz jeszcze pokaże nam się w kadrze budynek właśnie, pierwszy budynek dawnego szpitala, a obecnie sanatorium. O, tu już na kadr wchodzi właśnie budynek szpitala, a obecnie sanatorium. A my zmieniamy kierunek z południowego wschodu, z południowego zachodu na południowy wschód. Idziemy prosto na świątynię. Drogą przez las z Nowego Osiedla. Tutaj wierni z Nowego Osiedla.
Może zamknięty kościół taki czas.
A zobaczymy. Zobaczymy, czy zamknięty. Dla nas nieważny jest kościół w kościele, nie będzie otwarty. To z 10 minut odpoczniemy i nie musimy na całej mszy być, bo właściwie teraz msza będzie najwyżej jakaś pogrzebowa. A My korzystamy z pięknej pogody. Dla nas kościół to jest tylko pretekst, żeby mamę wyciągnąć z domu.